Brzuch jak piłka. Uważaj na to, nawet jak nie ważysz jakoś specjalnie dużo. Bo to nie tylko jakiś defekt kosmetyczny, wizualny, tylko jednoznaczny wskaźnik sugerujący wysoki udział tkanki tłuszczowej w relacji do masy mięśniowej w obrębie naszej obecnej masy ciała. A to już jednoznaczna korelacja z gorszą wrażliwością insulinową, która to w konsekwencji może prowadzić do cukrzycy typu drugiego, potencjalnie otłuszczone organy wewnętrzne, czy problemy z pasażem jelitowym wymagające interwencji gastrologa lub dietetyka. No i swoje trzy grosze do takiego efektu może dołożyć nadmiar stresu lub deficyt witaminy D trzy, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, bo oba te czynniki wpływają na gospodarkę glukozową. Ale ja nie będę Was tylko straszył, bo taki efekt jest dość łatwy do odkręcenia w większości przypadków. Wystarczy palić tkankę tłuszczową za sprawą lepszych wyborów żywieniowych. Jemy pożywnie, bardziej odżywczo, a mniej kalorycznie. I robimy przynajmniej dwa razy w tygodniu ćwiczenia wzmacniające, a nie jakieś bieganie. Dobrze byłoby też okiełznać stres, bo wyeliminować się go całkiem nie da, a praktyczne przykłady tego wszystkiego będą codziennie tu na profilu poza piątkiem. Więc zaobserwuj, trener Michał Kanclerz. No, chyba że jednak dalej chcesz mieć